Cześć, to 21 odcinek Futsalu w Krakowie i omawiamy trzecią kolejkę Dywizji A, która stała przede wszystkim pod znakiem przedłużeń pewnych serii. Mowa tutaj zarówno o serii zwycięstw, jak i serii porażek. Mieliśmy również pierwszy remis w tych rozgrywkach, a jak do tego wszystkiego doszło, zobaczcie sami. I rozpoczynamy od spotkania Drink Teamu z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. Niewątpliwie faworytami tego spotkania była ekipa gości i rozpoczęła naprawdę z wysokiego C. Gdyż w pierwszej minucie znakomicie stanule wypatrzył Kamil Klęk i było 1-0. Gracze Drinków mogli błyskawicznie odpowiedzieć, ale bardzo dobrej sytuacji nie wykorzystał Krzysztof Cholewicki, którego strzał był niecelny. Zemściło się to w minucie dziewiątej. Spora kotłowanina w polu karnym. Ostatecznie Kamil Klęk zostaje faulowany przez Dariusza Rajka i mamy rzut karny. Egzekutorem był Kamil Klęk i pewnie pokonał Krzysztofa Szale, podwyższając wynik spotkania na 0-2. Kamil Klęk był również bohaterem dwóch kolejnych akcji. Najpierw w znakomitej sytuacji jego strzał został obroniony przez Krzysztofa Szale, a potem dostał bardzo dobre podanie od Polachowa, ale ponownie Szala na posterunku. W odpowiedzi groźnie uderzał Dubisz, ale flank nie dał się zaskoczyć. I co więcej, poszła z tego kontra, po której drugą bramkę w tym meczu strzelił Kamil Klęk. Potem mieliśmy kilka sytuacji Drink Teamu, który tutaj już walczył o tlen. Najpierw ładnie zwiódł rywala Rajek, ale jego strzał trafił w poprzeczkę. A potem dwukrotnie przed szansą stanął Krzysztof Cholewicki. Tutaj jego strzał został zablokowany przez Pola, wydawało się, że mógł wcześniej podawać do Żaby. A chwilę później jego strzał został zablokowany, co więcej poszła z tego kontra i Krzysztof Szala musiał ratować się akcją ratunkową i faulując w ten sposób Polachowa dostał czerwoną kartkę za faul taktyczny. Gracze Drink Teamu nie zdołali utrzymać w wyniku 0-3 grając w osłabieniu. W minucie 33 gola na 4-0 strzelił Polachow. A końcówka to jest już pełna dominacja Iglomenu. Bardzo dobrą sytuację miał Michał Ścieżka, ale obronił jego uderzenie Rajek. A w ostatniej minucie mieliśmy jeszcze dwie bramki.
Najpierw ładne podanie od Stanuli zamienił na gola Kamil Klęk, dla którego to był hat-trick. W międzyczasie gracze Drinków mogli odpowiedzieć, ale dwa strzały Żaby zostały zablokowane. Co więcej, poszła z tego kontra, po której Kamil Klęk trafił po raz czwarty w tym meczu do siatki i ustalił wynik tego spotkania na 0-6 dla Iglomena i rodzinnych restauracji. A Drinkom na pewno w kolejnym meczu nie będzie łatwiej, ponieważ Krzysztof Szala będzie musiał pauzować za czerwony kartonik. Drugim starciem, który równocześnie transmitowaliśmy na żywo na kanale naszej ligi, to pojedynek MK Teamu z Dragonami. MK Team przed tym meczem miał 6 punktów, Dragon 0 i sami zobaczcie, jak to się skończyło. Przedstawię Wam obszerny flash z tego spotkania, gdyż miałem niezwykłą przyjemność komentować to starcie.
Akcja za akcję. I na pewno nikt tutaj nie będzie liczył tylko i wyłącznie na kontrę. A teraz Doniec! Doniec, który Szubartowski.
Tu Maciej
Do tyłu. Teraz Szubartowski przed szansą, aż niewiele brakowało.
są już, widzę, legendą
A teraz ponownie Szubartowski, Gibas, tym razem Szubartowski niecelnie. I aptekarze, Krzysztof Zaczyk. Do Działowego. Działowy uderza! I jeszcze po nodze Warszawy, który...
zawodników
Może Warszawa strzał... Nie, dogranie do Goraja, ale ten był tak samo zdziwiony tym jak ja i nie wpakował piłki do siatki.
kontra MK Teamu 3 na 3. Rogowski znakomicie podał po prawej stronie, ale mamy stratę teraz Filipowski.
Filipowski do Ślusarczyka, Ślusarczyk i gol! Doniec, ale podał do Nawrota i gol! I mamy błyskawiczne wyrównanie!
Doprowadza do remisu.
I już po 9 minutach mamy na tablicy wyników remis. A teraz 2-1. Jest 2-1. Ależ się dzieje, bo teraz była kolejna sytuacja. Dostali dwa gongi. Najpierw od Nawrota. A teraz słupek w wykonaniu Nawrota.
W rękach Jamki wydaje się, że trochę za szybko ta piłka została zagrana w ten sposób. Teraz znowu Szubartowski i znowu im to ponad 5 minut, żeby dojść do jakiejkolwiek stabilizacji.
Gibas.
I teraz Rogusz i Rogowski. I Rogusz, ależ uderzył! I teraz przejęły Dragony.
Ależ Dębski wypatrzył Przesura, Przesur nad bramką.
Walczą tutaj na maksa. Tak jak teraz na pewno powalczy Maciek Filipowski, który
Podaje piłkę do Ślusarczyka, ależ sytuacja. Maciek Filipowski mógł zostać asystentem, a Ślusarczyk strzelcem.
akcja!
I teraz w odpowiedzi Szubartowski głową wprost do koszyka Gibasa.
Gibas, długa piłka do
Przesura, Jamka nie ryzykuje wyjścia, wybija głową. Nawrot do Szubartowskiego, Szubartowski słupek!
Filipowski do Przesura. Filipowski! Ślusarczyk! Ach! Nawrot i Karaś. Karaś. Karaś, najlepszy asystent w lidze w tym momencie z 5 asystami, ale teraz mamy kontrę Ślusarczyk do Przesura! Przesur nie zdążył! A Sebastian Warszawa próbował sprytnie, ale zablokowany i obroniony strzał przez Warszawę.
Jeszcze
Teraz przed szansą Zaczyk, Zaczyk, uderzenie, broni Jamka! Kontra MK Teamu 2 na 1. Teraz 2 na 2. Gora i szansa, nie ma gola! A teraz Dragony coraz odważniej. I teraz Tarnopolski przed szansą. Tarnopolski, Tarnopolski i niewiele brakło.
mamy rekontrę.
Chociaż wydaje...
Działowy, schodzi do środka, Działowy, uderzenie i słupek, teraz dobitka Rogoża, aj, czemu on tego nie przyjął? Teraz bardzo odważnie we własnym polu karnym Zaczyk, ale strata, Karaś, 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 uderzenie, broni Gibas. Razem wygląda na to, że gracze Dragonów wyciągnęli wnioski. I teraz przeciął wszystko Ślusarczyk. Na prawej stronie Kurylak, Kurylak, uderzenie, ale broni Jamka. Kontra. Ślusarczyk, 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 robi przed szansą, Ślusarczyk broni Jamka.
Piłka.
I teraz Karaś, słupek! Trzeci słupek w tym meczu.
Doniec. Filipowski, Dębski.
Filipowski, ależ tutaj Filipowski hasał.
15 minut do końca spotkania.
Ale piłka.
Jest jeszcze dosyć sporo czasu, tutaj bardzo dużo może się zmienić.
Ale teraz Ślusarczyk ma podanie od Dębskiego, ale broni Jamka, fenomenalna obrona.
Rogowski. Górą, ale Szubartowski teraz ładnie przejął piłkę do Tarnopolskiego.
Szubartowski i Gibas i gol!
Sorry. I teraz kontra. Działowy 1 na 1, jeszcze po prawej ma Zaczyka.
Działowy gol w końcu!
W końcu już ma 6 trafień. 8:30 i teraz Tarnopolski, bramka! A Tarnopolski jako pierwszy zawodnik w tym meczu może się pochwalić zarówno bramką, jak i asystą, a teraz mamy bramkę na będzie wymagało to zdecydowanie większej skuteczności pod bramką.
Na pewno
A jeżeli się zostawia tyle miejsca Nawrotowi, nie będzie o to łatwo. W tym rzucie rożnym mamy powtórkę. Rogusz, Rogusz, uderzenie, broni Jamka, dobitka Działowego i jest teraz Filipowski. Ale ma piłkę Karaś, Szubartowski, gol!
Ostatecznie po bardzo dobrym spotkaniu MK Team pokonuje Dragony 6-3, odnosząc trzecie zwycięstwo w bieżącej edycji, a Dragony przegrywają również po raz trzeci. Trzecim spotarciem, jedynym, z którego nie mamy skrótu, był pojedynek aktualnego mistrza Nowej Huty w futsalu, czyli Złotych Chłopaków z Boanerges.
I to Boanerges chcieli zdecydowanie się zrewanżować, chociażby za remis z poprzedniej kampanii, który ostatecznie pozbawił ich tytułu mistrzowskiego. Rozpoczęło się od strzału w słupek Szymona Kluzy w 5. minucie, a w minucie 8 wynik otworzył Dominik Kluza. I w pierwszej połowie strzelali tylko i wyłącznie bracia Kluzowie, ponieważ w minucie 13 na 2-0 podwyższył Marcin Kluza, a w minucie 20 na 3-0 trzeci z braci Kluzów, czyli Szymon Kluza. W drugiej połowie Złote Chłopaki zagrały zdecydowanie bardziej odważnie. W minucie 27 Mazur dobija strzał jednego z kolegów, jest 1-3, natomiast w minucie 30 bramkę kontaktową strzela Brian Leal i tylko jedna bramka dzieliła Złotych Chłopaków od Boanerges. Ostatnie 10 minut było bardzo nerwowe, nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie aspektów sportowych, aż dziw, że nikt nie dostał żółtej kartki. Ale wszystko w końcówce rozstrzygnęła fenomenalna celność Konrada Łęckiego, który strzelił aż 3 gole, a jeszcze rozmiary porażki mógł w końcówce zmniejszyć Mazur, jednakże jego strzał z przedłużonego rzutu karnego obronił Bartosz Dybała. Ostatnim starciem i równocześnie najciekawszym i najbardziej dramatycznym pojedynkiem było spotkanie Brotermu z Racing Kart Torgokartowy. I mecz ten rozpoczął się od bramki dla Racing Kart, które objęło prowadzenie w czwartej minucie, kiedy do siatki po raz pierwszy w tym meczu trafił Przemysław Kapera. Racing Kart błyskawicznie mogło podwyższyć odbiór piłki przez Kaperę, dogranie do Ciuśniaka, który podaje piłkę Kościółkowi, ale jego strzał broni Hamryszczak. A w odpowiedzi Broterm mógł strzelić bramkę, kiedy w dogodnej sytuacji po podaniu z Kałbani znalazł się Sułecki, ale znakomicie obronił Kuc. Potem mieliśmy dwie minuty, które wstrząsnęły Racing Kart w minucie 11. Skałbania podaje piłkę Kapuście, który znakomicie ją umieszcza obok słupka, mamy remis. Nie mija jeszcze nawet 30 sekund i Kapusta po raz drugi wpisuje się na listę strzelców, tym razem po podaniu Hamryszczaka. A potem trzy bardzo dobre sytuacje ma Sułecki. Najpierw jeszcze jego strzał nie trafia do siatki, ale dwa kolejne już tak. I najpierw mamy w minucie 12 3-1, a po tej oto kontrze w minucie 13 robi się 4-1. I naprawdę Racing Kart był już na deskach. Zwłaszcza że w międzyczasie kolejną dobrą sytuację stworzyli sobie gracze w czarnych koszulkach. Ale to dogranie z Kałbani do Rajcy okazało się trochę za mocne. Racing Kart szybko wziął się do pracy. Tutaj mamy jeszcze sytuację Sieprawskiego.
A potem zdecydowanie poprawiła się już skuteczność. Lekki dogrywa piłkę Kaperze, jest 4-2. Potem znakomicie odnalazł się Błachut, który trafił w poprzeczkę. A tuż przed przerwą mamy bramkę kolejki. Fenomenalnie uderza z pierwszej piłki Arkadiusz Lekki i jest 4-3. W drugiej połowie Racing Kart nie zwalniali tempa. W minucie 22 debiutujący w tej drużynie Jakub Sieprawski strzelił gola w taki sposób, że umknęło to nawet naszej kamerze. I mieliśmy remis, 3 bramki odrobione. A Racing Kart poszło bardzo szybko za ciosem. I po tym odbiorze Arkadiusza Lekkiego mamy bramkę też właśnie Lekkiego i prowadzenie Racing Kart. Broterm bardzo szybko zdołał doprowadzić do remisu. Na listę strzelców po raz kolejny wpisał się Sułecki, zaliczając w tym momencie hat-trick. Ale następne 2 minuty to dwie fantastyczne akcje Racing Kart. Tutaj trafia do siatki po raz trzeci Przemysław Kapera, a po chwili ponownie trafia Kapera i jest 5-7. Racing Kart rzuca wszystko na jedną szalę, podchodzi bardzo wysoko do rywala i to się opłaca. W minucie 38 Skałbania odbiera piłkę, podają Kapuście i mamy tylko jedną bramkę różnicy. A w samej końcówce Broterm zrywa się po raz ostatni i do remisu doprowadza Skałbania. I mamy szósty w historii ligi, ponad dziesięcioletniej historii ligi, remis 7-7. Dwa razy mieliśmy wyższy remis, mianowicie dwa razy było 8-8. I z tych sześciu remisów 7-7, trzy ostatnie są z udziałem Racing Kart. Teraz zremisowali z Brotermem, poprzednio z Boanerges, a jeszcze wcześniej, poprzednio z Dragonami, a jeszcze wcześniej z Boanerges, czyli Racing Kart mają patent na remisy 7-7. I komplet wyników tej serii spotkań przed Państwem. Drink Team, Igloman i Rodzina Restauracje 0-6, MK Team pokonują Dragony 6-3, Złote Chłopaki uległy Boanerges 2-6, a Broterm zremisował w dramatycznych okolicznościach z Racing Kart Torgo Kartowy 7-7. Jeszcze piątka aktualnej kolejki, trzeciej kolejki Dywizji A. W bramce Bartosza Dyba z Boanerges. Zawodnikiem kolejki zostaje Kamil Klęk z Iglomena i Rodzinnych Restauracji, który ma jak na razie średnią 4 <laughs> bramek na mecz, co jest imponujące w Dywizji A. Ponadto mamy tutaj również Konrada Łęckiego z Boanerges, Tomasza Skałbanie z Brotermu oraz Macieja Szpardowskiego z MK Teamu.
I popatrzmy, jak wygląda sytuacja w tabeli. Mamy dwie drużyny z kompletem punktów. Mowa tutaj oczywiście o Boanerges i MK Teamie. Dystans do nich utrzymuje Iglomen i Rodzinne Restauracje, które mają w tym momencie 6 punktów. Na czwartej i piątej pozycji mamy Broterm oraz Racing Kart, Tor Gokartowy, które do tej pory zgromadziły po 4 punkty. Na szóstym miejscu aktualnie mistrzowie, czyli Złote Chłopaki, które mają 3 punkty i przegrały już dwa razy. Przypomnę, że w poprzedniej edycji Złote Chłopaki przegrały raptem 3 razy. A w strefie spadkowej mamy dwie drużyny bez zwycięstwa, czyli Dragony i Drink Team. A z tabeli bardzo wyraźnie widać, że przede wszystkim Drink Team musi zdecydowanie popracować nad skutecznością, bo dwie bramki w trzech meczach chluby im nie przynoszą. W kolejnej kolejce rozpoczniemy od starcia Boanerges z MK Teamem, czyli wicemistrza i brązowego medalisty poprzedniej edycji. Potem Złote Chłopaki, które chyba wyczerpały limit błędów, będą grały z naprawdę bardzo groźnym Brotermem. Ten mecz będziemy mieli okazję transmitować dla Państwa na kanale naszej ligi. Serdecznie zapraszam na transmisję. Z kolei o 21:30 dwie drużyny, które jeszcze nie zdobyły punktów, zagrają przeciwko sobie. Mowa tutaj o starciu Dragonów z Drink Teamem. Zobaczymy, kto odbije się od dna. A ostatnim spotkaniem będzie pojedynek Iglomenu i rodzinnych restauracji z Racing Kart. Tutaj stawką będzie prawdopodobnie na pewno wskoczenie na ligowe podium. I klasyfikacje indywidualne. Jeśli chodzi o klasyfikację strzelców, prowadzi z 12 bramkami Kamil Klęk, a gonią go, ale z 5 bramkami straty Maciej Szubartowski z MK Teamu oraz Konrad Łęcki z Boanerges. Mamy również dwóch zawodników, którzy do tej pory trafili sześciokrotnie do bramki rywali. Mowa tutaj o Jakubie Działowym z Dragonów oraz Przemysławie Kaperze z Racing Kart Tor Gokartowy. W klasyfikacji asystentów prowadzi w dalszym ciągu Dominik Karaś z 7 asystami, a za jego plecami mamy Krzysztofa Ciuśniaka, który ma 5 asyst. Wśród zawodników, którzy mają 4 asysty, możemy wyróżnić Tomasza Skałbanie z Brotermu oraz dwóch graczy Iglomenu Rodzinnych Restauracji, czyli Kamila Klęka i Macieja Piwowarczyka. W klasyfikacji kanadyjskiej prowadzi również Kamil Klęk, który do tej pory zgromadził 16 punktów. Na drugim miejscu jest Przemysław Kapera z Racing Kart Tor Gokartowy z 9 punktami, a czterech graczy ma 8 punktów. Mowa tutaj o Mariuszu Stanuli z Iglomenu, dwóch graczach MK Teamu, czyli Dominiku Karasiu oraz Macieju Szubartowskim, a sekunduje im Konrad Łęcki z Boanerges. Tym samym serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Widzimy się za tydzień w kolejnych magazynach, widzimy się podczas transmisji. Tam wtedy raczej się słyszymy. No i oczywiście widzimy się na hali. Cześć!